Jeszcze, że przy tych dzieciakach z programu, że się nie udało, ale na pewno zaszczepiliśmy im znowu dobrą, dobry miłość do koszykówki i myślę, że to na pewno zaprocentuje. Gratulacje do zespołu, podniósł się, my żeśmy się podnieśli, oni się podnieśli. A tak naprawdę to powiem szczerze, że pierwsza połowa no, była fatalna w naszym wykonaniu. Graliśmy bardzo źle i w obronie, i w ataku i tak naprawdę przez to, że do końca żeśmy w ogóle nie wiedzieli, e, czy Chini wystąpi, i to nam kolosalnie zaburzyło jakby em, naszą grę, bo nie trenowała w ogóle przez cały tydzień. Dzisiaj przyszła, wczoraj się jeszcze jej pytałem, powiedziała, że raczej nie będzie grała. Dzisiaj przyszła na odprawę, powiedziała, że coach, myślę, że po rozgrzewce powiem. Przyszła, <laughs> powiedziała, że gra. My żeśmy się w ogóle nie spodziewali, że ona będzie grała. To nie spodziewałem się w ogóle, że trzeba będzie ją tak szybko wpuścić. Szykowaliśmy się na inne granie kompletnie, przestawiliśmy tutaj na czwórkę, tu nagle powrót i, i no, straty fatalne, to nakręciło zespół, podawaliśmy piłkę w ręce, szybki atak, bo to jest szybki zespół, wszystkie potrafią szybko grać. Zaczęliśmy się gubić w obronie i w ataku, to mi trochę przypominało nasz pierwszy mecz ze Szczecinem, drugą kwartę, gdzie żeśmy właśnie w taki sposób grali, pod przeciwnika, a nie pod nas. Mieliśmy kolosalny problem jeszcze z timingiem gier, szarni, to jest, wyobraźcie sobie, to jest trzeci trening koszykarski z tym, że i dlatego też jest tutaj wielki problem cały czas, nie gramy timingowo, nie gramy dobrze, jeżeli chodzi o układ ruchu, piłki i tak dalej, i to przekłada się również na to, że szukamy sobie jakichś problemów zamiast grać i szukać sobie pozycji, które sobie potrafimy wypracować. Także wielkie problemy, cały tydzień, całkiem inne granie niż w Polkowicach, gdzie tam byliśmy doskonale przygotowani defensywnie, broniliśmy bardzo zespołowo. Tu nagle wszystko się zachwiało. No czterdzieści trzy punkty Harris to na pewno w polskiej koszykówce, że kobiet dawno chyba już nie pamiętam też, żeby było. No i wiadomo, że dwadzieścia rzutów za trzy punkty po dziesięć z, z każdego zespołu to też na, na parkietach kobiet jakby jest rzadkość. Jeszcze raz gratulacje. Gratulacje też w jakiś sposób dla zespołu, bo podnieść się z minus osiemnaście i doprowadzić w ostatniej akcji później. To jest też taki częsty układ, bardzo często się to zdarza, że zamiast pójść na fali, to takie następuje rozprężenie, a mamy pięć minut na to, żeby jeszcze tego przeciwnika dopaść. I najczęściej tak się, że ta euforia później się przekłada na brak takiego stuprocentowego zaangażowania przed dogrywką. I w dogrywce ta dogrywka po prostu no, ułożyła nam się bardzo źle, cztery łatwe punkty, później już trzeba cały czas gonić i to jest cały czas jakby kłopot. Yy.
Mamy ciężką sytuację w tej chwili, a więc na pewno myśląc o tym, że chcemy być w tej szóstce, musimy zdobywać punkty na wyjeździe, a więc tutaj tak jak Rybnik wygrał pierwszy raz z nami, musimy szukać punktów w innych obcych halach i nie załamywać się, tylko cały czas i trenować dobrze, i mieć układ szczęścia ze zdrowiem i cały czas mamy tydzień czasu na to, żeby się dobrze przygotować do kolejnego meczu.